Cześć, witam was z strony Sentii. Witam was w e, trzecim odcinku z naszej serii Call of Duty World War dwa. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, by być na bieżąco oraz, e, bo dla was jest to w sumie jedno kliknięcie, a dla mnie jest to naprawdę wiele. Nawet jedna subskrypcja, jest nas już dwudziestu jeden, więc dziękuję wszystkim subskrybentom. Zostawcie oraz łapkę w górę, żeby miał chęci do dalszego nagrywania. No i jeśli chcecie następny odcinek, nie? Wiadomo, wiadomo, wiadomo. No i ten, yy, no, no i to ten. Yy, przypomnę jeszcze, co mówiłem w poprzednim odcinku, że oddawałem komputer yy, we wtorek o dziewiątej, mój brat zawiózł mi tam do wyczyszczenia, zmienienia dysku i tak dalej. No i co? Zrobili to szybko, o trzynastej mi w, w, pojechał brat po to. Yy, wróciłem z komputerem, no wrócił z komputerem, podłączyliśmy go i niestety wszystko zostało usunięte. Jakby poprosiliśmy, żeby to skopiowali i dali z powrotem, ale nie udało się tego, nie wiem, tam jakieś problemy były. No i właśnie yy, nie miałem nic, nie miałem, wszystkie filmy straciłem, znaczy tak tam specjalnie filmów nie miałem, yy, tylko jakieś tam takie słabe trochę, które mi nie wyszły. Nie wiedziałem, nawet chyba nie miałem zamiaru ich wrzucać. No i co? No i straci, jakby straciłem wszystkie loginy, wszystko, ale zapamiętałem dużo, tam się pologowałem i tak dalej, poinstalowałem to wszystko, gry Steam i tak dalej, i tak dalej. No i co? Czekajcie, tylko sprawdzę, czy się to wszystko nagrywa. Nagrywa, dobra. No i co? Zapomniałem loginu do strony, gdzie, gdzie robię, do strony, gdzie włączam serwer na Minecraft Survival. I problem jest taki, że straciłem do tego login i musiałbym nowe konto stworzyć, a nie jakby mam serwer na tym starym koncie, który, do którego zapomniałem hasło i tam e, e-mail, gdzie miałem serię Minecraft Survival sezon trzeci, Minecraft Survival sezon trzeci, dlatego już tego nie odzyskam, bo nie zapomniałem, nigdzie tego nie zapisałem niestety, bo jestem takim debilem. No i co? I, i chcę, żebyście napisali w komentarzach, czy chcecie jakby, żebym usunął filmy z sezonu trzeciego i zrobił nowy czwarty sezon, czy, zro-, czy jakby zrobić... Yy, czekaj, jak ja to mówiłem? No, czy po prostu... Yy, znaczy co? Nie, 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 przepraszam was. Sorry. Ja, yy, usunąć tamten, tamte filmy z, z sezonu trzeciego i zrobić nowy sezon trzeci, czy po prostu zrobić sezon czwarty, a tamte filmy z sezonu trzeciego zostawić. Yy, no, bo nie odzyskam tamtego hasła, a jakbym chciał, to musiałbym nowy, nowe konto robić, więc no. Więc, yy, no, to wszystko, co miałem do powiedzenia. <laughs> No i co? Lecimy. Yy, aha, to, <laughs> Jezus. Lecimy z misją Twierdza. dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego.
dwudziestego szóstego lipca. Zasadziliśmy się w gospodarstwie pod Marini. Kiedy zamykam oczy, myślę o Hazel. W końcu znów wraca ten sen.
Dobra, rozpoczynamy misję, go.
Red, strzelaj!
Znów ten sen, co?
No tak. I tak w kółko. Wyspałem się, teraz ty odpocznij.
E tam. Pearson musi zobaczyć, że daje radę.
Gówno musi zobaczyć. Nie musisz mu nic udowadniać.
Mam dość tego jego pierdolenia. Na mieście jak wyrównujesz rachunki, w ogóle się nie cackasz. Tak zyskujesz szacunek.
Przecież wiem o tym. Facet to jednak musi sam stawić czoło trudnościom. <laughs> Ale szacunek gówno znaczy, jeśli dasz się zabić.
Wielkie dzięki, że mi pomagasz. A tak poza tym, stary dobry Michałek wciąż czuwa nad nami, więc nie musimy się o nic zamartwiać.
Ciebie nie podejrzewałem o takie rzeczy.
Teraz to ja przyjmę każdą pomoc. To co to za sen tak cię ciągle męczy, co?
Wilki zagryzały nam bydło. Razem z bratem poszliśmy na nie zapolować. Wtedy zaatakowały.
Próbuję, próbuję!
I kosa. Nie no, noże to nie kosa.
W porządku?
E, Paul, wybacz mi, ja...
Słuchaj no, młody. Bać się to nie wstyd. Czas do domu, braciszku.
Wtedy przyrzekłem sobie, że już nigdy nie zawiodę Pola. Ale teraz nie tylko bratu muszę dorównać. Jest też Pearson.
Znajdź osłonę! Dalej! Turner poprowadzi oddział na plac. Naszym zadaniem jest zapewnić mu osłonę z kościoła. Pytania? Dobrze.
Ja mam pytanie!
Zachowaj je, Stiles, a wygrasz medal. Naprzód!
Chyba mnie lubi!
No, chyba też.
O kurwa! Ogień zaporowy po lewej! Reszta flankuje prawą! Zająć ten dom!
Nacieramy! Osłaniam cię!
Dobra, go! Ja tam lotę robię.
Daniels, nie wychylaj się!
Czy lotę? Biegnę tutaj. Ja nie, ja się nie osłaniam, ja lecę tak. Dobra, leży.
Posuwamy się!
Północny wschód!
Tu jest, dobra.
Na południowy wschód!
O kurde, tu jest.
Broń w pogotowiu!
No, prawie dostał, znaczy dostał, ale...
Wchodzę!
Zginął?
Kryję cię!
Nie zginął, ale jest po mnie.
Po lewej!
Uciekaj! Dobra, u góry trzeba zdjąć tego typa. Tego teraz, o kurde, jaką kurde zrobić?
Trafiłem go!
Gdzie on jest? Tu jest! Dostał. O kurde, dobra, dobra, dobra. Dobra, dostał. Dobra, przejęliśmy dom, pięknie. Teraz go...
Prawdziwy snajper!
Szkopskie jeepy, uwaga!
Przeciwnik na pierwszej!
Dobra, chyba ktoś zginął. Ale nie jestem pewien. Sprawdzę, czy się wszystko dokładnie nagrywa.
Daniels, pomóż artylerii znaleźć cele!
Dobra, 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 nagrywa. Jest git. O kurde. Eee, dobra, leży. Okej, mam jakąś broń.
Słyszysz?
Ale co słyszę? Ja nie wiem, co słyszę, ja nic nie słyszę. Dobra, dostał!
Dorwałem ich!
Ranny, odciągnij ich za osłony!
Daniel, przeciągnij ich, osłaniam cię!
Kurde, prawie. Kogo? Co mam przeciągnąć? Ale co ja mam przeciągnąć?
Zablokowali całą ulicę, potrzebujemy dymu!
Nie rozumiem.
Niech mi ktoś pomoże!
Aha, dobra. O kurde.
Trzymaj się tam, brachu!
Trzymaj, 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 trzymaj. Możecie mi nie osłaniać?
Trzymaj się tam, brachu!
Dzięki, dzięki za osłonę. Dzięki za osłanianie.
Daniel, uratowałeś mi życie! Dziękuję!
Co ty? Dobra, leży.
Gotowa apteczka dla ciebie!
Dostał, leży. Wszyscy. Dostał. O kurde, ale... Słabiu... Nie, granat, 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 granat. Dobra.
Wrogowie! Daniels, łap ten K M na half-tracku!
Uwaga! Czekaj, ale ja... Myślałem, że to są wrogowie. Dobra, nieważne. E, co mam zrobić? Broń ostrzału. Ale co? Aha, na half-track, dobra, rozumiem. Dobra, o kurde. <laughs> Dostał, widzę, mocno trochę. O kurde, ale nawalają szybko. Wal, wal, wal. O, no to... Co robią? Aha, są na dole, walimy. Walimy do nich, idę nie. Okej, granat nie tutaj się nic nie robi.
Daniels, pomóż artylerii znaleźć cele!
Wszystko? Chyba wszystko. Dobra. To schodzimy.
Ulica czysta! Dobra, Daniels, bierzesz drzwi!
Chłopcy miał wyrzutnię rakiet tam.
Tak jest!
Przy drzwiach do kościoła!
Spójrz.
Gdzie oni są?
Dobra, go.
Chyba uciekli, kiedy nas usłyszeli.
Szkopy zostawiły zapasy.
A, to fajnie, że jest czysto.
Częstuj.
O kurwa!
K M na pierwszym piętrze!
O, dobra, czyli jednak, jednak zrobili na nas
Zdjęty!
Sierżancie, szkopy od tyłu!
pułapkę.
Idioci!
Dobra. Spada! Aha, dobra, źle klikałem, nieważne. Trzeba się wyleczyć teraz. Dobra, walimy w nich po kolei. Jeden. Ale co zrobiłem?
Częstujcie się.
Ja nic nie... Oszukał mnie system.
O kurwa!
Oszukała mnie gra w tym momencie.
Sierżancie, szkopy od tyłu!
Ja nie trafiłem w Zussmana, tylko trafiłem
Padnij, padnij! Szkopy, pierwsze piętro!
Zdjęty!
w Niemca. Dobra, nie wnikam w to. Gra mnie oszukała, no ale dobra, kij z tym. Dobra. Aha, przeładowywanie.
Oczy dookoła głowy, prędko!
Dobra, rzucam im tam granata i tyle. Bum. Uuu, ale się zawaliło nieładnie. Znaczy ładnie w sumie. Dobra. Miotacz ognia!
Miotacz ognia!
Wszyscy padli!
Mam go!
Dobra. Mam go. Dobra, macie tam granata wysoko. Nara. Badabum, piękny wybuch. Wszyscy? Granat zabił wszystkich prawie. A, dobra, tu jest, tu jest, tu jest. Zmień broń, zmień broń. Dobra, leży.
Dobra, czysto.
Lecimy boczkiem.
Mam dla ciebie apteczkę!
Weźmiemy od tamtego gościa, gościa miotacza.
Daniels, zajmij się tymi bateriami.
A, zabiłem ich. Spoko. Gdzie jest ten miotacz? O, tu jest, dobra. To zamienimy sobie na... na to w sumie. Go. sześćdziesiąt dwa. O, to... A.
Sprawdź te drzwi, Daniels.
Tędy, dobra. Okej.
Ruszam do drzwi!
Jest zablokowane, nieważne. Nie wnikam, nie czekaj.
Szkopy rozwalają myśliwce!
Zussman, Aiello, lećcie rozwalić te działa.
Tak, sierżancie!
Daniels, Stiles, chodźcie na wieżę, będziemy ich osłaniać.
Rozwalają naszych.
Cieszę się, że to ty tam będziesz! Bez presji.
Spokojnie, osłaniam cię!
Oby.
Dobrze, pięknie. Dobra, le oni lecą.
Wszyscy na schody, ruchy!
Teraz my szybko na górę. Ja idę pierwszy, ja mam tam dwieście piercent. Ja idę chronić mojego.
Właź na drabinę.
A, dobra.
Nie macie lęku wysokości, prawda?
<laughs> Myślałem, że jestem pi-
Rzucam dymny!
A to by coś zmieniło?
Nie?
Dobra, nieważne co zrobiłem, rzuciłem dymny. Bo zamiast E, F kliknąłem E.
Ruchy, właź tam!
No, a co robi twoim zdaniem?
Widzę Zussmana. Przygotować się. Dobra, ruszyli.
On jest na dole, czemu on jest na dole?
Właź ogień zaporowy, żeby zdjęli te działa przeciwlotnicze.
Dobra, na razie wezmę ten miotacz, usunę i wezmę, dobra.
Szkopy koło płonącego auta.
I wezmę snajperkę jak na razie. Aha, dobra, spoko, walimy.
Zajmij się szkopami, którzy blokują działo przeciwlotnicze.
Ale taka misja to spoko. Ja jestem snajperem, to w ogóle.
Wciąż się rusza!
<laughs> Dlaczego się, dlaczego ja sobie jestem snajperem?
Masz go!
Snajperzy w budynku!
Aha, dobra, ale on jest
Wróg, pierwsze piętro!
Dobra, jeden hedzik. Drugi hedzik.
Jeszcze jeden!
Niemcy, lewa flanka!
Trzeci hedzik.
Kolejne działo przeciwlotnicze na dziedzińcu!
Gdzie?
Nieobsadzone!
Tu są!
Uważaj na nie! Są blisko!
Dobra, jara się.
Pozbądź się reszty!
Ile tych miotaczy mają?
Strzelam!
Dobra, poszedł. Leży, dobra, następny.
Dostał!
Jeszcze dwaj!
Następny. Następny. Nie trafiłem.
Nie trafiłeś! Jest ranny!
Dostał.
Czysto! Tak! Udało się!
Dobra. Dobrze.
Oczyść im drogę!
Został pięknie.
Halftracki wjeżdżają na plac!
Jedna wysadzona. Nie wiem, ile
Przygwoździli naszych wal w wieżyczki!
jest tych całych wieżyczek.
Wciąż stoi!
Wiem tyle, że mają zniszczyć wieżyczki, które niszczą nasze samochody.
Dorwałem ich! Dobra, ostatni!
Tyle co wiem. Tyle co jest wojna.
Dobry strzał!
Strzelaj do K M-ów!
Dobra, leży. Przeładuj. Dopóki można.
Zbliżają się do pelotek!
Pięknie.
Szwaby na dachach!
Nie pozwólmy im się utrzymać!
Prawie.
Prawie go miałem!
E, stój! Dobra, nieważne, bo słyszałem jakiś dźwięk, ale to jednak nie było. To jednak chyba... Tak, to jednak było.
Daniels, szkopy na końcu ulicy!
O kurde, strzeliłem przez przypadek. Ty, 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 ty! Szybko trzeba chronić, cho, cho, chronić. Dobra, ten jest zdjęty.
Walą do nich od tyłu!
Zdjęty.
Mają na plecach halftracka!
Jak to? Dobra, ja się zajmuję half-trackiem.
Otaczają ich!
Przeładowywuj to szybciej, proszę cię bardzo.
Co to do cholery było?
To na pewno Turner! Nie przestawać!
O, dobra, Turner. Właśnie, no, bo oni mieli...
Osłaniaj ich, żeby mogli wesprzeć Zussmana!
Turner miał przyjść ze Sparkiem. Pięknie, Turner biegnie. Dobra, go! Oni to idą wysadzać teraz. Lećcie, lećcie. Wsparcie macie tutaj z, jako snajperzy jesteśmy i tutaj Turner jeszcze macie jako wsparcie, więc też macie dużo wsparcia, więc...
Zussman rozwalił drugie działo! Woohoo!
Będzie na...
Ser! Działo przeciwlotnicze nas namierza!
Co jest? O kurde, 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 yy, miotacz.
Wszyscy wynocha, już!
Co jest?
O Jezu.
Kurde. Ale kości. Nie, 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 stój, stój, stój!
Mam cię! Trzymaj się! Nie!
Uwaga! Uciekajcie!
O kurde. No i po co, i po co to działko nas... Yy... Co miałem kliknąć? What the? Kliknąłem kółko. Nieważne, nie wnikam w to.
Jeśli rozwalimy to...
Szybko.
Ser! Działo przeciwlotnicze nas namierza!
Wszyscy wynocha, już!
O Jezu.
Tutaj dostał. Da się tego jakoś uratować?
Mam cię!
Dawaj, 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 no!
Trzymaj się!
Kurde, nie, nie da się, dobra. Myślałem, że się tego jakoś uratować.
Uciekajcie!
Dobrze, dobrze, dobra. I co teraz mam kliknąć? Yy, F. Pff, dobra, idziemy bie...
Uciekaj stąd!
No biegnij, Daniels, no chłopie!
Szybko!
Bo to się zawala. Dobra, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Schodź, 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 schodź. O kurde. Aha. Nie, nie, nie. O. Ojcz. Ojcz. Auć. No tak, jeszcze świetnie. Co teraz? F, no klikaj, to zginiesz, Andrzej! Dobra, dobra, dobra. Dobrze.
Ruszaj dupę!
No ruszam! Spadaj, dobra, spaliłem.
O kurwa!
Dalej skacz!
O kurde. Dobra, przydał, przydało się skakanie z tej glider z parku, nie? O kurde. O shit. O kurde. I po kościele. O kurde. Ja nie mogę.
A czy mam skrzydła, szeregowy?
Nie, sierżancie.
Bo nie jestem twoim jebanym aniołem stróżem! Kurwa mać! Straciłem tam dwóch ludzi! Musimy wziąć się w garść i zdjąć te działa! Ruchy!
No, jeden skończył marnie, bo spadł,
Nie widzę Zussmana!
Niech to szlag!
drugi, drugiemu odcięło pół ciała, więc słabo.
Byli razem, kiedy wieża się zawaliła! Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję!
Dobra.
Szkopy nie mogą się tu dostać!
To utrzymujemy.
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Jak się zmieniał?
Atakuję przeciwnika!
Utrzymać pozycję!
Dobra, rzucam granat.
Prosto przed nami!
Będzie po nich.
No dalej! Musimy ich osłaniać!
Trafiłem?
Rzucam granat!
Zaporowy!
Czekajcie, bo ja ja rzucam granaty chyba.
Działo wciąż strzela!
Nie wiem, dobra, nie wiem.
No właśnie, no daj style, tak, style, st- style. O, style.
Biegają po schodach! Masz, proszę!
Jak to wbiegają?
Szkopy będą próbować otoczyć naszą pozycję! Użyj miotacza ognia, żeby ich odetrzeć!
Dobra, leżą.
Tak jest!
Tu są? Bo oni będą tutaj do nas próbowali wchodzić z tego, co
Znaleziono pozycję szkopów!
Ruch przed nami!
widzę. No i idę pomagać.
Niemcy na widoku!
Pomagam, pomagam. Jara się, jara się. Jara się, dobra. E, nie żałujmy miotacza. Dobra, pali się, następny. Lewa, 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 no. Dobra, czysto.
Szkopy próbują uciec! Tuż przed nami!
Dobra, piękny grill. Robimy z nich.
Widzę wroga! Po lewej!
Tak, sierżancie!
Już pomagam. Palę ile wlezie, tylko musi wlecieć. Dobra, następny. Zaznacz.
Sierżancie potrzebuje celów!
Dobra, spoko. Tu są. Wobec... O, idzie, idzie. Z południa widzę.
Zrób chłopa!
Dobrze!
Musimy zaznaczyć teren ostrzału dla P czterdzieści siedem! Daniels, rzuć tam czerwony granat dymny!
Nie trzeba mnie prosić dwa razy!
Jaraj się. Dobra, go. Rzucam.
Leci dym!
Palonko, palonko robimy. Dalsze.
Musimy wytrzymać!
Siema, siema. Siema.
Utrzymać pozycję!
Z tej strony będą, będą teraz. Widziałem. Dobra, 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 straciłem, straciłem, straciłem.
Zaraz wrzucą bomby! Rozwalą ich!
To jest drugi mio... Ej, dobra, nie przydał nam się, bo widziałem wcześniej ten miotacz tam i... Ale tamten nam wystarczy. Zussman! Dobra, przeżył.
Zussman!
A co z Turnerem w ogóle?
W porządku.
O, dobra, jest, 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 dobra.
Dobra robota, panowie. Daliście z siebie wszystko.
Żyją wszyscy.
Szwaby zaczęły zwiewać.
No dobra, dwóch straciliśmy.
To był kawał dobrej roboty.
No prawie wszyscy.
Nieźle się spisali, prawda, sierżancie? Może myliłeś się co do nich.
A więc takie z was ciche wody. Byłem dla was zbyt łagodny. Teraz zobaczymy, na co was stać.
Gdybyśmy dali mu głowę Hitlera na tacy, narzekałby, że taca jest brudna.
Jeszcze się bardziej na nas sfokusował.
Oby tak dalej. A wojna lada chwila dobiegnie końca. Dlatego musimy się postarać.
Dobra, wchodzę w to.
Co jest nie tak?
Zdobyliśmy już Marigny. Niemcy wycofują się tak szybko, jak napieramy. Pearson uwziął się na nas bardziej niż zwykle. Będziemy musieli dać z siebie wszystko.
Mhm. No to co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i do zobaczenia do następnego odcinku. Zostawcie suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, jeśli chcecie następne odcinki. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. No i do zobaczenia. Pa, pa. Hej.